Dzień dobry Państwu, Artur Kowalski, młodszy chorąży rezerwy. Ja mam tylko dwa apele. Kochani rolnicy, jestem absolutnie sercem i duszą z Wami. A mam tylko pytanie takie, czy ten Zielony Ład, który chcecie odrzucić, czy on na
Czy on na pewno będzie służył tylko rolnikom?
Czy to nie jest opłacone przez firmy chemiczne po to, abyście właśnie jak najwięcej sypali tej chemii, tych chwastobójczych, owadobójczych preparatów, po to, abyśmy byli w przyszłości chorzy? To jest jedna rzecz. A druga rzecz, czy to nie jest dodatek do tego, co chce nam wprowadzić Unia Europejska, abyście się zajęli tylko tym Zielonym Ładem, który będzie wielkim waszym sukcesem. Czyli będzie taki sukces, że właśnie będziecie wprowadzali na równi z krajami zachodnimi, zarówno na równi z Ukrainą, tę chemię, po to, aby zwiększyć wasze dochody. Jeżeli to jest taki kierunek, to ja dziękuję. Ja szukam prawdziwych rolników, tych, co uprawiają ziemię, tych, co hodują zwierzątka, a nie ci, co produkują wieprzowinę, wołowinę, ci, co produkują zboże. Bo dla mnie to jest produkt, jak ktoś mi mówi produkt, to od razu jest z góry podejrzany. Produkcja to jest w fabryce. Jeżeli wy uważacie, że jesteście producentami, czyli fabrykantami, to ja takim pseudorolnikom dziękuję. Takim farmerom. Ale teraz zwracam się do nas, tak zwanych konsumentów. Proszę Państwa, jeżeli chcecie wesprzeć rolników, prawdziwych rolników, a więc nie kupujcie w żadnych Lidlu, w żadnym Biedronce, w żadnym Carrefourze, czy tam jakimś innym, nie wiem, nie pamiętam tych nazw, bo do tego nie chodzę. Niestety, kupujcie troszeczkę drożej, poświęćcie więcej czasu, żeby dojechać na bazarek. Ten czas i tak wam się zwróci, bo jeżeli macie później spędzić czas w przychodni, czekać na lekarza, później jeszcze płacić dodatkowo za leki, no to chyba lepiej poświęcić ten czas po to, aby pójść na bazar i tam kupić. Wam to wyjdzie na zdrowie, bo będziecie mieli dotlenione płuca. Niekoniecznie musicie jeździć tramwajami, autobusami. To tyle. Pozdrawiam wszystkich Państwa. Do usłyszenia.